Telewizja Republika ujawniła dokument, z którego wynika, że rząd Donalda Tuska szuka na Podlasiu miejsc noclegowych dla tysięcy migrantów. Unijna przymusowa relokacja staje się faktem. Jest to pismo Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego w Białymstoku, z którego wynika, że na Podlasiu samorządowcy mają udostępnić wykaz miejsc noclegowych dla imigrantów. Ale zaraz ktoś powie, może to dla Ukraińców. W dokumencie czytamy, że są to miejsca. W dokumencie czytamy, że są to miejsca dla osób innych niż obywateli Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. Czyli te miejsca na pewno nie są dla Ukraińców. Możemy podejrzewać, że dla nielegalnych imigrantów. Poszukiwane są trzy kategorie obiektów. Obiekty wspólnego zamieszkania, w których uchodźcy znajdą zakwaterowanie na okres średnioterminowy do długoterminowy powyżej 3 miesięcy, czyli akademiki, hotele, zaadaptowane przestrzenie mieszkalne, takie jak biura, oraz posiadają oddzielne pokoje sypialne, mieszkalne dla każdej rodziny z pomieszczeniami wspólnymi, jak toaleta i kuchnia. Ośrodki zbiorowego zakwaterowania, zrozumiane jako otwarta przestrzeń, w której uchodźcy znajdą zakwaterowanie średnioterminowe do 3 miesięcy w istniejących budynkach, np. szkoły, fabryki, koszary, domy kultury, sale gimnastyczne, magazyny. Oraz obozowiska rozumiane jako wydzielane nieruchomości, na których uchodźcy znajdują czasowe zakwaterowanie w oparciu o przygotowane miejsca namiotowe lub kontenerowe.